Mama, ja chcę to.
O matko, a jednak szokuje, kochani. We wrześniu święta. Matko święta, ile tego jest. I skrzaty, i miśki. A Dusiu, nie włączaj, kochanie. I Grinch. O matko, jaki Grinch.
Mamo, mamo.
Kule ze Stitchem.
Ja chcę takie.
Fajne. Nie. Nie czas na święta, Ada, bo to skraca mi żywotność o pół roku.
Pamiętasz jak...
Takie świeczniki w formie kokardy. Też ciekawe. Coś niż będziesz mi trzymać tą fabulosę? Bardzo cię proszę. Nawet mamy zapachy świąteczne, dyfuzory z patyczkami.
Mama, patrz.
A to jest porcelanowe. Bardzo ładne. Lampeczka i się świeci. Super, super gadżet.
Mama. Bo oni już tu mają święta, oni już tu mają Halloween, oni już tu mają jesień.
Różne. No patrz. I co my z tym zrobimy? To jest takie ciekawe. Klosz porcelana ze światełkiem w środku na baterię. Ale co? To jest super. Zobaczcie. Santa Claus. Nie, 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 nie. Absolutnie. No słuchajcie, jestem zszokowana. Z takich fajniejszych gadżetów, kochani. O, jak potrzeba, taki wieniec. Albo taki. O, ten całkiem ładny. Naprawdę fajny. Matko, coś mi się tam zrobiło. O Jezusiu. I tu jest jasny, biały.
Mama, ale fajne takie coś.
Ten jasny, fajny.
Fajne takie.
22 zł taki plaster drewna, ale bardzo ciężki. O, taki ciężki, że słuchajcie, nie mogę podnieść ręką. I taka taca bambusowa też śliczna. Możemy też mieć taką tkaninę dekor w formie tak jakby welurku. Co tu jeszcze fajnego wyczaimy?
Misia. Mama.
Laleczki reniferowe. Ciężkie, ładne. Po 17 zł. 18 w sumie.
Mama, bo to jest jeszcze misia.
I tu jeszcze, kochani, mnóstwo innych rzeczy. Mega kula. 50 zł. Słuchajcie, szklana, Merry Christmas. I tutaj taki jakby pociąg. Sople.
Mama, zobacz.
Sople. Do powieszenia.
Kupisz mi świeczkę? Bo potrzebuję.
I mamy też możliwość projektora kupienia. 22 zł, świetlne, że będzie się kręcił, świecił i odbijał bardzo fajne rzeczy na suficie. Mnóstwo oświetlenia. I takie, i takie. To coś ciekawe, słuchajcie, zimowa scenka.
Fajne, 17,95. Matko, leci mi koło. Nie leć. Zaraz, prezenciki podświetlane. Mam coś takiego, tylko takie... O, i reniferek, zobaczcie. 30 zł.
Mama to widzę.
Posłuchamy troszkę. Ale słodziutko. Fajne. Czuję to. Czujesz tą magię?
Mhm.
Ależ super. Dobrze, wyłącz, kochanie. 80 zł, słuchajcie, to. Natomiast to...
Jeszcze dmuchawa.
Tak, 47,95 kula. Nie ruszaj, córeczko. Bardzo ładne to, zobaczcie. Taki ala kominek, 60 zł. Bardzo ciężki. W środku ma wodę. Pewnie wiruje, jak się go włączy. Adusiu, kochanie, wyłącz tamto i chodź tutaj. Włącz mi tu z tyłu to, zobaczymy, co to jest ten kominek. Tak, z tyłu jest włącznik kominka.
Poczekaj. Mogę to położyć?
Możesz położyć. Mhm.
Ja to położę na razie, tak?
Bardzo jestem ciekawa tego kominka. Pewnie świeci i nie działa. Baterie, słuchajcie, pewnie. A ten z tyłu następny, Adusiu? Spróbuj delikatnie go wyciągnąć, tylko nie potłucz. Pamiętaj, bo tu przed nami jest też taka jakby lampa. I spróbuj ten przesuniemy do tyłu.
On już był włączony.
Tak, no to postaw.
Mogę takiego pokazać.
Nie, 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 nie.
Takie coś.
Tutaj mamy też taką lampę i ona jest mega ciężka, 35 zł. I ona też się pewnie włącza. Mhm, ale myślę, że baterię trzeba włożyć. Tutaj mamy takie coś i takie coś, kochani.
Ona działa, bo wiruje.
To jest plastikowe, natomiast to jest takie mega ciężkie.
To też działa.
60 zł. Adusiu, odsuń nam, odsłoń.
Ale ja chcę włączyć.
I lampę nie, nie włączaj, nie włączaj. Bardzo cię proszę, nie włączaj. A tak, tak. I jeszcze te perfumki. Dla fanów, słuchajcie, właśnie tych kul, no jest wybór niesamowity. Wiesz, co mi się podoba? To mi się podoba. Mhm. Już wyłącz. Bardzo mi się podoba ta kolejka i jest magiczna. Wyłącz. Magiczna, świetna jest. A tutaj co jest? To jest kocyk? Co to jest?
To jest już chyba na choinkę. Tak.
A wiem, to jest podkładka, dywanik pod choinkę.
To jest dywanik.
Mamy taką możliwość kupienia za 20 zł. Włóż z powrotem tam pod spód. Dobra.
Idziemy?
Za chwilkę jeszcze zobaczymy drzewko świetlne 100 zł. I mamy też, kochani, choinkę za 129 i za 179.
Jesteście fanami, słuchajcie, takich piernikowych domków. Nie, nie włączaj. Mamy taki domek piernikowy, on też jest oświetlony i świeci i on też gra muzyka. Zobaczcie, jaki ten słodziutki. On wygląda jak lukrowy, cukierkowy domek. Można go sobie postawić i piękną jest ozdobą. Super. 39,95. Podoba mi się. Laski świecące. Reniferki, kochani. Ale to jest czadowe, słuchajcie.
Mama.
Jak to wygląda takie bardziej przerysowane, to to wygląda bardzo, ale to bardzo realistycznie, jak prawdziwy domek z piernika. Tu mamy takie miniaturowe domki z piernika i można je powiesić na choince. Ale słodziutkie, zobaczcie, każdy inny, bardzo ładne. 8,95, domek piernika z LED wiszący, czyli świeci. I też można sobie go powiesić. Zobaczcie, jak świeci. On świeci, jest włączony. Czadowy. Kurczę, z roku na rok naprawdę mnie zaskakują te ozdoby boskie. Kula. Kochani, kule. A Duniu, wyłącz, misiu. W tamtym roku chorowałam na tą gwiazdę, znaczy na tą choinkę taką świetlną na zewnątrz. Muszę się zastanowić, czy w tym roku bym ją chciała, czy też nie. Kurtyny świetlne to wiadomo. Co tu jeszcze jest? Mnóstwo lampek. Solarne oświetlenie świąteczne LED do ładowania. Aha, czyli można naładować i może działać bezprzewodowo. Czad. Lampki, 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 lampki. A to co to jest? Łańcuch świetlny z wzorkiem, z kształtem dziadka do orzechów. Ale nie tylko, bo można też wybrać sobie takie domki piernikowe. Adusiu, wyłącz, kochanie. A to coś większego, też w formie świetlnej. Łańcuch świetlny i bombeczki. Co będzie modne w tym roku, kochani? Ja zawsze stawiam na czerwień, biały, srebrny kolor. Złoty niekoniecznie. Mega duże bomby. Zobacz, jakie fajne to.
Mama. Ze Stitcha.
Stitch świąteczny.
Ja też chcę takie.
Ada by wszystko chciała. A to nie takie proste. Słuchajcie. Boże, święta, niesamowite. Są też, słuchajcie, różnego rodzaju obrusy. A ja dopiero jestem na etapie dyni, a tu, kochani, już święta.
Powoli wychodzę, kochani, z galerii. Kupiłam antyramę, będzie mi potrzebna. I co? Szukam, gdzie ten mój mąż z tą Adusią. Oni pojechali do Brico, a że jest blisko, to przejdę się piechotą. Co prawda trochę pada deszcz. W ogóle mi to nie przeszkadza. Jestem z galerii tak rozgrzana, że chętnie zaczerpnę świeżego powietrza, kochani, ale jakiś śmieszny, malutki samochodzik. Matko, już ciemno, słuchajcie, godzina jest która? 18:30. A to już ciemno, słuchajcie, idę z tą moją antyramą. Pod Brico. Grzegorz tam kupuje jakieś rzeczy budowlane, coś, co mu jest potrzebne, żeby cokolwiek tam jeszcze działać. I jest Adusią. A ja, kochani, trochę zszokowana tym, co się dzieje w Action, ale przeszłam, słuchajcie, po antyramę do Teddy, a tam się układa cała wystawka świąteczna. Najwidoczniej najbardziej, kochani, schodzą te gadżety, te rzeczy właśnie świąteczne, więc chcą korzystać, póki ludzie chodzą, interesują się, jak najdłużej, żeby to nie było, wiadomo, w grudniu, tylko przez 20 dni, aż będzie Wigilia, ale już od września. Kurczę, zawsze to było tak, że jak tylko minęły Wszystkich Świętych, święto, to dopiero wtedy wystawiano. I to też nas szokowało, że kurczę, Wszystkich Świętych ledwo minęło, a to już wszystko w temacie świąt bożonarodzeniowych. Wrzesień, kochani, jestem zaskoczona, wiecie? Mam 45 lat i jeszcze mnie coś zaskakuje. Moi drodzy, dzisiaj zakupy z Biedronki. Starałam się kupić rzeczy, które dzisiaj są na promocji, na gazetce albo na przykład na szejku. I to wiadomo, że zawsze się kojarzy z wielopakiem. Na przykład dzisiaj 4 masła plus 2 gratis z Mlekowity. Wzięłam 6, taki zestaw i automatycznie wyszło taniej. Mamy tutaj szynkę zawędzaną, ona też dzisiaj była bardzo dużo na promocji, to znaczy dużo, dużo taniej. Ma 85% mięsa, jest naprawdę bardzo smaczna, więc też przy zakupie dwóch opakowań jest taniej. Kinder Bueno przy zakupie dwóch też jest taniej, więc wzięłam 4 sztuki dla dzieciaków. Nesquiki przy zakupie dwóch lub zwykłe płatki również taniej, również na promocji, więc też wzięłam dwa opakowania, Ada ciągle to je naprzemiennie z białymi płatkami. Dwa razy opakowania maczugi. Wzięłam sobie jedną rukolę, bo my jadamy rukolę z serkiem Almette na kanapce. Ja i dziewczyny bardzo lubimy. I tutaj też, kochani, Almette przy zakupie trzech było taniej, najprawdopodobniej 2 plus 1, ale jeszcze to sprawdzę. I data jest naprawdę bardzo dobra, 21 listopad, także spokojnie może sobie poleżeć w lodówce. Elsef również 1 plus 1 gratis, także też skorzystałam z promocji. Wzięłam dwa razy musa, Ada z chęcią, bo dawno nie jadła, pewnie z rok czasu albo pół.
Więc jeden już zjadła, drugi pójdzie jutro do szkoły. Małe hity, tak na smaka, słuchajcie. Monte, Agatka bardzo lubi Monte, chciała sobie zjeść, więc kupiłam. Nie było niestety tych większych, więc wzięłam te mniejsze. Dwa łotery, to tak wiecie, do szkoły ewentualnie. Grześki, paczkę, no to wiadomo, dla mojego męża. Mamy jeszcze berlinki, dwa opakowania. Tutaj również druga paczka, kochani, dużo taniej. Zrobimy może i trochę hot dogi, nie wiem, zobaczymy. I kawa, którą namiętnie pije mój mąż. Kochani, mamy z Agatką. Kawa, kochani, była też dzisiaj w promocji. Tyle zakupów, słuchajcie, dużo, niedużo zapłaciłam, jak dobrze pamiętam, już nie pamiętam, kochani, ile, ale zaraz sprawdzę na paragonie.
Adusiu!
Kupiłam też dzisiaj, moi drodzy, kapustę taką tą szeroką na gołąbki. Będziemy robić gołąbki. Kupiłam też koncentrat pomidorowy i jutro muszę kupić mięso mielone, żeby można było zrobić. Myślałam, czy nie kupić pasaty, ale nie byłam pewna, czy mam w domu, czy nie mam, więc awaryjnie wzięłam właśnie ten koncentrat pomidorowy i dzisiaj wyjątkowo, kochani, koncentrat pomidorowy kotliński. Nigdy go nie używałam, nigdy nie kupowałam, więc warto spróbować. Również 30%, może smaczniejszy od pudliszek. Zobaczymy. Teraz w Biedronce wydają, słuchajcie, paragony bez paragonów, czyli samo potwierdzenie płatności kartą, ewentualnie jakieś quizy albo na przykład możliwość odebrania sobie naklejek Biedronki. Patrzę, ile zapłaciłam. Słuchajcie, 191 zł 59 groszy za tą ilość zakupów. Dużo, niedużo, jeść trzeba, kochani.